Witajcie! W mojej hodowli zawitała właśnie nowa królowa, dlatego przyjrzymy się jej z bliska. Będę miał dla Was też kilka ogłoszeń. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza, łapki i subskrypcji. Zostańcie do końca i miłego oglądania. Zacznę od kilku ważnych spraw, które chciałbym poruszyć. Pierwszą jest to, że od niedawna filmy na kanale będą dostawać automatycznego lektora od YouTube. Oznacza to, że kanał zacznie docierać do szerszej publiczności nie tylko z Polski, co mam nadzieję zaowocuje w przyszłości utworzeniem większej, mrówczej społeczności na kanale. Oraz zaowocuje sprawnym przepływem informacji i spostrzeżeń hodowców z całego świata. W ciągu ostatnich dni przebiliśmy też 800 subskrypcji. Oznacza to, że pierwszy 1000 zbliża się wielkimi krokami. Czy będzie odcinek specjalny na 1000 subskrybentów? Na pewno tak, ale jeszcze nie wiem, w jakiej formie to zrobię. Czy będzie to zwykły Q&A z najczęściej zadawanymi pytaniami, czy po prostu jakaś mrówka niespodzianka. Zobaczymy wkrótce. Ale dosyć już tego marudzenia i przejdźmy do mrówki. Jak widzicie, udało mi się złapać przepiękną królową z gatunku tetramorium. Prawdopodobnie jest to caespitum. I tak wiem, podniosą się zaraz głosy, że jest to tetramorium SP, bo ciężko określić dokładnie ten gatunek bez mikroskopu i po samej królowej, ale dla mnie jest to właśnie ta tetraska, którą chciałem w tym roku złapać, czyli caespitum, i tak będę określać tą królową. Jest to rójkowa królowa, ale o dziwo nie znalazłem w jej pobliżu żadnej innej sztuki. To dosyć zastanawiające, ponieważ wskazywałoby na to, że rójka musiała odbyć się dosyć daleko od miejsca, w którym znalazłem tetraskę. Troszkę szkoda, ponieważ królowe tetramorium mogą zakładać gniazda wspólnie z innymi królowymi swojego gatunku i szczerze to liczyłem na kilka sztuk królowych. Kolonia rozwijałaby się prężnie i bardzo szybko, ale i z jedną samotną królową też sobie poradzimy. Tetramorium to bardzo ciekawy gatunek mrówki. Robotnice patrolujące okolice swoich mrowisk robią to w bardzo flegmatyczny sposób i poruszają się jednostajnie. To znaczy, że nie biegają i nie zatrzymują się co kawałek jak inne gatunki, a bardzo powolutku chodzą sobie spacerkiem i nie zatrzymują się co kawałek. Wygląda to bardzo ciekawie. Niezwykłym jest jeszcze to, że tetraski nie zamykają się w kokonach, kiedy są larwami. Naprawdę bardzo chciałem złapać ją do mojej hodowli. I udało mi się trafić na bardzo ładną sztukę. Królowa nie jest w żaden sposób uszkodzona, wygląda na dobrze odżywioną, nie ma oznak pasożytów ani roztoczy na ciele, więc wydaje się, że świetnie da sobie radę z zakładaniem kolonii. Jednak przekonamy się o tym wkrótce.
W ciągu najbliższych dni powinny się pojawić pierwsze jajeczka, jednak na razie królowa musi się uspokoić. Widać, że instynkt bierze górę i królowa nerwowo skubie watę, aby wydostać się z probówki i poszukać miejsca na gniazdo, ale jestem pewien, że niedługo przejdzie jej to zachowanie. Postanowiłem podkarmić nieco królową syropem klonowym. Oczywiście nie trzeba tego robić w przypadku gatunków klasztornych, a tetraska jest takim gatunkiem, ale zawsze lepiej jest podać odrobinkę słodkiego pokarmu rójkowym królowym, ponieważ mogą być wygłodniałe i wyczerpane po rójce, a pokarm cukrowy na pewno troszeczkę je wzmocni. Daje to większe szanse na założenie kolonii i wyprowadzenie pierwszego potomstwa. Moja królowa tetramorium od razu wyczuła pokarm i zaczęła go jeść. To bardzo dobrze, że się skusiła na posiłek. To, że uzupełniła swoje zapasy, daje mi pewnego rodzaju gwarancję oraz spokojną głowę, że królowa złoży jajeczka i będzie w stanie wykarmić pierwsze larwy. Nie przewidziałem jednak, że nałożyłem zbyt dużą ilość syropu. Ta lekkomyślność mogła kosztować królową życie. Kiedy zmieniałem kadr, tetraska spadła z górnej ścianki probówki prosto w syrop. Omal mi serce nie wyskoczyło, kiedy to zobaczyłem. Gdyby królowa była bardziej wycieńczona po rójce lub z braku pokarmu, na 100% skończyłoby się to dla niej utopieniem w syropie. Na moje szczęście jest na tyle silna, że zdołała się wydostać. Postanowiłem jednak na wszelki wypadek usunąć tackę z syropem. No i tak też zrobiłem. Muszę być bardziej uważny przy karmieniu tetraski i podawać mniejsze ilości syropu. Moja królowa ląduje teraz na półce, ponieważ potrzebuje spokoju. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza, łapki oraz subskrypcji kanału. To wszystko na dziś, do następnego razu.